Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa etapy. W pierwszym etapie pokażę Ci, jak zapisać założenie oraz tezę i przedstawię też dwa wzory, które przydadzą nam się w dowodzie. Natomiast w drugim etapie, w odcinku bonusowym dla osób wspierających ten kanał, pokażę w sposób szczegółowy, jak em, przeprowadzić obliczenia do tego zadania, żeby ten dowód był rozwiązany poprawnie. Zacznijmy więc i zapiszmy założenie. Dużą literką R będziemy oznaczali promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym. Małą literką R będziemy oznaczali promień okręgu wpisanego w trójkąt prostokątny. Teza wygląda tak. Budujemy sumę promieni tych dwóch okręgów i wiemy, że ta suma ma być równa średniej arytmetycznej długości przyprostokątnych tego trójkąta. Załóżmy, że przyprostokątne mają długość A i B, a średnia arytmetyczna tych długości to A plus B podzielić przez dwa. Z czego możemy skorzystać w dowodzie? Otóż przypomnę jedną rzecz. Promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym możemy policzyć ze wzoru C podzielić przez dwa, gdzie C to jest długość przeciwprostokątnej. Zapamiętaj, że jeśli masz dowolny trójkąt prostokątny, to środek okręgu opisanego na tym trójkącie położony jest dokładnie po środku przeciwprostokątnej, dlatego w tym wzorze występuje właśnie C podzielić przez dwa. Natomiast jeśli chcesz policzyć promień okręgu wpisanego w taki trójkąt, to też jest przewidziany na to wzór, a mianowicie A plus B odjąć C podzielić przez dwa. To jest taki typowy wzór książkowy, możesz go znaleźć w podręczniku. No i teraz tymi dwoma wzorami zajmiemy się już w drugiej części rozwiązania, w odcinku bonusowym. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawią się linki do tego potrzebne. Tam też znajdziesz link, jeśli nie jesteś jeszcze wspierającym, wspierającą, a chcesz no, dołączyć do nas. Wybierasz dowolny próg, który Ci pasuje i natychmiast otrzymujesz dostęp do wszystkich rozwiązań, zadań. Myślę, że jak pokażesz ten kanał swoim rodzicom, to też chętnie będą wspierali Twoją naukę.